Film od lat bawi kolejne pokolenia Polaków. Pamiętacie, w której polskiej produkcji Wacław Jarząbek śpiewał ku chwale prezesa klubu? Film dzisiaj ma już status kultowego, wybitna komedia w reżyserii Stanisława Barei od lat bawi kolejne pokolenia Polaków. Pamiętacie, w jakim obrazie ku chwale prezesa klubu sportowego śpiewał Wacław Jarząbek? Miś to pierwsza część kultowej polskiej trylogii komediowej. Film został wyreżyserowany przez Stanisława Bareję, a za scenariusz filmowiec odpowiadał razem z Stanisławem Tymem, który zagrał również główną rolę w jej produkcji. Miś opowiada o losach Ryszarda Ochódzkiego, prezesie klubu sportowego Tęcza, który bez skrupułów korzysta z korzyści systemowych i prowadzi na boku wiele lewych interesów. dwa. trzy. Choć komedia nie zyskała dobrego odzewu wśród krytyków filmowych, szybko stała się jednym z ulubionych filmów Polaków, głównie dzięki celnemu punktowaniu absurdów P R L-u. W produkcji widzowie mogli zobaczyć plejadę polskich gwiazd, obok Stanisława Tyma pojawili się również M. Inne Barbara Burska, Krzysztof Kowalewski, Zofia Czerwińska, Stanisław Mikulski, Wojciech Pokora czy też Jerzy Turek, wcielający się w rolę Wacława Jarząbka, który wykonuje w jednej z kultowych scen utwór na cześć prezesa klubu sportowego Tęcza.